Tylko w czasie wakacji w ramach kampanii Czyste Plaże zebrano ponad 360 ton aluminiowych puszek. W akcji prowadzonej przez Fundację Recal wzięło udział ponad 11 tysięcy dzieci i młodzieży.
Głównym celem Fundacji Recal jest propagowanie recyklingu w okresie wakacyjnym. Organizatorzy do zbierania aluminiowych puszek namawiają w 5 regionach Polski. W tym roku tylko z samych plaż zebrano ponad 360 ton tego surowca. To prawie o 10 ton więcej niż w ubiegłym roku. Zbieranie puszek to nie tylko ekologia, ale także ekonomia. W zeszłym roku w Polsce sprzedano około 3 milionów napojów w puszkach, to jest około 50 ton aluminium, z którego udało się odzyskać około 65% surowca, a to z kolei daje około 200 milionów złotych oszczędności. Akcja nabiera rozpędu zwłaszcza w wakacje, jednak do kampanii edukacyjnej szkoły i gminy mogą zgłosić się w każdej chwili. Wystarczy wejść na stronę www.recal.pl.
22 września obchodzono Europejski Dzień bez samochodu. W ten sposób podsumowano tydzień zrównoważonego transportu. Zobaczmy, w jaki sposób obchodzono ten dzień w Słupsku.
Na pierwszy rzut oka dzień bez samochodu niczym nie różnił się od pozostałych dni w roku. Na ulicach nie zrobiło się pusto, a i mieszkańcy przyznawali, że bez samochodu ciężko żyć.
Żyjemy za szybko, jesteśmy zabiegani, także samochód jest bardzo przydatny. Także raczej nie.
Dla tych, którzy zdecydowali się zostawić auto w garażu, alternatywą był rower lub komunikacja miejska. Wszyscy, którzy zabrali ze sobą dowód rejestracyjny samochodu, nie musieli płacić tego dnia za przejazd. Słupski przewoźnik w dzień bez samochodu włączył się także w inny sposób.
Akcja jest to w ramach Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu Pasażerskiego, a dzisiaj jest taki kulminacyjny dzień, Europejski Dzień Bez Samochodu. Jeśli chodzi o malowanie, w tym przypadku Ikarusa, pomysł się nie narodził dzisiaj. Przeprowadzaliśmy już taką akcję bodajże 2 lata temu. Ten autobus jeździ na linii numer 7.
Taka forma przypadła do gustu zwłaszcza najmłodszym słupszczanom.
Opłaca się jeździć autobusem albo rowerem, bo nie zabrudza się tak świata.
21 października będziemy wybierać po raz kolejny parlament. W Słupsku od kilku lat notujemy jedną z najniższych frekwencji wyborczych w całym województwie pomorskim. Co zrobić, żeby frekwencję w wyborach zwiększyć? Nad tym zastanawiali się goście w kolejnej kawiarence obywatelskiej. Zapraszam na relację.
Frekwencja wyborcza w Słupsku i powiecie słupskim jest jedną z najniższych w kraju. Co więcej, systematycznie spada. Czym jest to spowodowane? W opinii Bogusława Piechoty wyborcy nie mają zaufania do władzy.
To, że się dużo naobiecuje, to naprawdę Nie jest żadna filozofia. Można gruszki na wierzbie, jak to chłop mówi, obiecywać i później powiedzieć, że ta wierzba uschła, nie zakwitła i gruszek nie ma.
Zdaniem Zbigniewa Konwińskiego frekwencja byłaby wyższa, gdyby zmieniono zasady głosowania.
Mówimy o tym od lat. Głosowanie przez internet, możliwość głosowania korespondencyjnego, dwudniowe wybory na przykład.
Natomiast w opinii Krzysztofa Siranta więcej osób uczestniczyłoby w głosowaniach, gdyby wyborcy widzieli konkretne efekty działań polityków z danego regionu. Jak to zrobić? Jego zdaniem rozwiązaniem jest utworzenie swoistego lobby słupskiego.
Gdyby powstało takie lobby, gdyby ludzie widzieli i czuli, że ci posłowie rzeczywiście chcą robić to dla tego rejonu, dla tego miasta. Ja rozumiem, że być posłem to nie znaczy, że trzeba tylko i wyłącznie dbać o własny ogródek, bo to trzeba niestety wszystko widzieć dużo szerzej. Jednak uważam, że są rejony w Polsce, które mają swoje lobby.
Zdaniem Bogusława Dobkowskiego frekwencja nie tylko w Słupsku, ale w całym kraju nie wzrośnie, jeśli społeczeństwo nie będzie edukowane.
Po każdych wyborach, po każdym narodowym święcie, prawda, by dziecko sprawozdało, że mój tatuś i mamusia razem ze mną byliśmy na wyborach. Już nieważne gdzie i na kogo głosowaliśmy, lub byliśmy na obchodach jakiegoś święta, lub złożeniu kwiatów czy wieńców. Bo jeżeli my patrzymy, że młodzież frekwencję ma jeszcze niższą niż my starsi, to może zacznijmy od dzieci. Od tego będzie młodzież, oby była lepsza od nas.
Jest w tym jakieś rozwiązanie, żeby rzeczywiście zacząć mówić o społeczeństwie obywatelskim już właśnie w szkole, żeby zacząć naszą młodzież edukować. Bo skąd mamy niby wiedzieć, jeżeli nikt nam o tym nie powie, że mamy takie czy inne możliwości, prawda? Chociażby jakie niesie za sobą system demokratyczny. Jak to jakby też zwróciłbym uwagę na aktywność różnego rodzaju organizacji pozarządowych. Myślę, że tutaj też jest właśnie jakby wielka rola tychże organizacji czy instytucji, które jakby działają na rzecz, czy powinny działać właśnie na rzecz społeczeństwa, na rzecz tego społeczeństwa obywatelskiego, żeby nam, takim zwykłym, przeciętnym zjadaczom chleba pokazać, jak ja, w tym przypadku Sebastian Zdończyk, będę miał korzyść, że pójdę na wybory i oddam głos.
W opinii posłanki Jolanty Szczypińskiej, żeby zmobilizować wyborców do udziału w życiu społecznym, trzeba pracować przez cały rok, a nie tylko w okresie kampanii.
Na to pracuje się praktycznie cały czas. To nie jest tak, że rozpoczyna się kampania wyborcza, rozpoczynają się spoty wyborcze, wieszamy plakaty i wtedy wymagamy, żeby obywatele ruszyli się do urn wyborczych.
W trakcie kawiarenki padły też konkretne propozycje tego, jak namówić innych do głosowania, na przykład poprzez wysłanie SMS-a do znajomych czy zabranie rodziny na wybory.
Czy frekwencja w wyborach będzie wyższa? O tym przekonamy się 21 października. A tymczasem postanowiliśmy zapytać słupszczan, co myślą o udziale w najbliższych wyborach.
Mamy państwo demokratyczne, no to powinniśmy jakoś się postarać. Myślę, że pójdę.
Oczywiście trzeba głosować wszyscy, a przeważnie młodzi powinni chodzić głosować, bo w tym jest kiepsko w Polsce. My starzy chodzimy.
Pamiętajmy, że udział w wyborach to jeden z naszych podstawowych obowiązków obywatelskich. A więc 21 października spotykamy się przy urnach wyborczych, a w naszym programie już po wyborach za miesiąc. Tymczasem zachęcam Państwa do sięgania po papierowe wydanie Kuriera Obywatelskiego. I do zobaczenia za miesiąc.
Jeśli macie od 16 do 22 lat, lubicie robić coś dla innych, macie ciekawy pomysł na zorganizowanie czegoś niepowtarzalnego w swojej miejscowości, zgłoście swój projekt do programu Make a Connection, przyłącz się. Wnioski można składać do 22 października. Szczegóły na stronie makeaconnection.pl.